Nie palę, bo papierosy nie są mi do niczego potrzebne. Śmierdzą, szkodzą, śmiecą. Przekonałem się już o tym jako dziecko, kiedy mój tata palił. Na szczęście od dawna rzucił i dziś jest zdrowym i wolnym człowiekiem. Dlaczego nigdy nie sięgnąłem po papierosa? Gdy byłem młodym chłopakiem, nigdy nie imponowali mi ludzie, którzy palili. Nie widziałem w tym nic interesującego. Od zawsze ceniłem sobie sport, zdrowy tryb życia, a to nie idzie w parze z paleniem. Dodatkowo utwierdziła mnie choroba, którą przeszedłem, że zdrowia nie można kupić za żadne pieniądze. Co roku ponad 3,5 miliona ludzi umiera z powodu palenia. Po co kupować sobie śmierć? I wreszcie najważniejsze, moja rodzina. Dlaczego mam ich skazywać do życia w kłębach trującego dymu? Chcę, żeby mój synek oddychał czystym i zdrowym powietrzem. Żeby dorastał u boku ojca, który jest w świetnej kondycji i dotrzymuje mu kroku nie tylko na boisku, ale i w życiu, z którego może być dumny. Hej! I jeszcze jedno. Przez lata byłem strażakiem, więc może wiem lepiej niż inni, że palenie jest bez sensu.
Jesteś pracodawcą, który troszczy się o zdrowie swoich pracowników i skutecznie wdraża programy promocji zdrowia wewnątrz firmy? Zgłoś się do programu Nie palę, bo i Pracodawca Zdrowia. Więcej o programach na www.niepalebo.pl i www.planujedługieżycie.pl.